Mamy wyjść, czy być w kanałach we trójkę?
Nie drzyjcie ryja. To starajcie się... Dobra, starajcie się utrzymać tym... Ładnie, ładnie. Dobra, i na mój... Nie, jak będziecie na respie, bo ja chcę ich z dwóch stron zaatakować. I od ich respa, i od naszego.
Szpinder po idziesz.
Gdzie są?
Atakujcie z drugiej strony, szybko.
No właśnie to chcę... Kurwa. Dobra, za mną, za mną, za mną, za mną.
Kawalerii. Bo niech zmienią 1000, bo to jest przesada.
ale... Nie, nie.
I teraz
Na górę wejdźmy, na te...
Idziemy na górę. Dobra, dobra, nie, nie. Idziemy... Aha, was wycięli w kanałach, tak?
No, konie
nie, kawaleria przyjechała na respa.
Uważajcie,
kawaleria. Dobra, uważajcie, kawaleria jedzie już. Mudin, wy macie zająć się kawalerią, ścinajcie ich koncerzami. Ładnie, tylko ładuj, spokojnie.
Bolwark się tu ustawił i nie ma jak przejść.
Lancer, idź, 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 idź. Dobra. Czekaj, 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 czekaj.
My tego nie wygramy, jak oni będą brali sobie tyle konnych. Mają ich za dużo.
Znaczy, no szkoda, no straszna pucha, no ja tego nie przewidzieliśmy.
Nie strzelaj bez potrzeby.
Nie strzelaj. Pilnujcie tam teraz, Bolwark.
No kurde, i teraz mnie zabiją, bo tych
Sadam, ile możemy mieć?
A konnych nie da być ograniczona ilość?
4.
Jest.
No to może weźmiemy tyle lekkich bez koni.
A ile oni mają?
No,
Tychus, jesteś bezużyteczny.
Ja chcę jeszcze... Tylko ciężko ich będzie.
Wszyscy Weźmy husarzy, tylu ile się da.
Dobra, weźmiemy Flacktub jeszcze na husarza.
Dobrze, Krzychu.
Tychus, jesteś
Flacktub na husarza i...
Nie umiesz strzelać, Tychus.
Jaki frajer!
Ale tej kopie są dusze naszych koncerzy.
Wiem. To cała kawaleria na lewo, skontrolować im kawalerię.
Tychus, nie
Zabijcie tego kutacza.
Dobre.
Ładnie. Spokojnie, spokojnie. Bijcie, bijcie. Ładnie.
Kurwa.
Tychus, rzuć tam.
Cofamy się, Spider, cofamy się, my się cofamy.
Jak mu... Mówcie, cholera, że wraca! Bo mnie to denerwuje, jaki koleś. Ściga go i nie powie, że jest ktoś za mną.
Tomek, cofnij się.
Cała kawaleria padła, tak.
Co nam do nas się wycofuj.
Dobry.
Jakbyśmy wszyscy wzięli puszki z tymi halabardami, to mielibyśmy szansę.
Czekaj, spróbuję.
Spokojnie, ja ich tu trzymam. Wy... Kurwa. Trzymamy remis.
Im, że on se ten...
Nie strzelajcie z takiej odległości, remis.
Kopnij go.
Dobra, dobra, spokojnie.
Nie, trzeci mi swoje.
No Bolwark, ty nubie, blokuj!
Nie trzymaj ich po prostu.
Kurde.
Maria.
Panowie! Nie kop, nie kop, Zezo, nie kop, Krzychu. Dobra, spieprzaj, spieprzaj.
Czekaj.
Za tobą jest. Spieprzaj, po prostu bez ataku, bez ataku, bez ataku spieprzaj. 13 sekund, dobiegniesz do uliczki.
Frajer.
Nie, ale spokojnie, spokojnie. On kampi.
Tego z tyłu.
Nie, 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 spieprzaj, spieprzaj.
Biegnij.
Trudno, cicho, na remis. Gramy na remis.
Skacz, skacz.
W dupie to mamy. Remis, dobra.
No.
Po 12 zaraz.
Frajerze.
Zaraz.
Psra.
Dobra.
Co?
Co?
Czemu nie?
Dlaczego?
Lol.
Bob?
Bob.
Wychodzę z tego gówna.
Dobra. Nie, to się obgada potem, tylko w zasadach nie było nic napisane.
Że ostatnio tak samo.
Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Nie, trzymamy to teraz.
Za
Dobra, na lewo kawaleria na lewo, ale nie idziemy. Ładnie.
Zarąbiście, nie?
Idzie kawaleria na lewo.
Putin, weź, kontaktuj się trochę.
Kurde.
Wbiję w nich.
Na rynku i kawaleria jest.
późno trochę,
Pomóżcie po prawej.
Zarąbiście, nie? Taka komunikacja! Kawalerzysta nam na plecy wjechał i cisza na TS-ie, nie? Bo po co mówić, po co?
Trzymajcie ich tam, trzymajcie, kampimy.
Pomóżcie temu, co walczy sam, dobra.
Uwaga, kawalczysta.
Jeden jest tu.
Dobra, idę im na plecy kawalerią.
Uwaga, plecy! Kurwa.
Plecy, plecy Zezo.
Ładnie, ładnie. Spokojnie, uwaga, kawalerzysta.
Przecież cię zabiłem, szmat.
Nie ma... Zobaczcie, patrzcie się szybko, gdzie oni mogą być. Dwóch uciekło na pewno.
Prawej.
Jeden jest na lewo tych ulic.
Ładnie, pięknie.
Dobra.
Prawej? Dobra, jest jeden po prawej, jeden gdzieś tam może kampi.
Ja idę sprawdzić kanał. Jest kawalerzysta na naszym respie prawie.
Jest, jest.
Wjechał na prawą uliczkę.
Uwaga, uwaga.
Pięknie.
Żyj kupsko.
Dobra, jest dobrze, ostatnia runda. Ja już mam... Spokojnie, ja mam ten...
Idą środkiem wszyscy.
Wszyscy środkiem?
Lewą, lewą, lewą.
Dobra, kawaleria lewą, kawaleria... Nie, kawaleria, nie.
Stójcie.
Nie, nie, wracaj, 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 kawalerzysta, wracaj, kapimy tam. Wracaj, wracaj, kawaleria.
Krzychu Flacktub będzie mieć kawalerię.
Dobra, chodźcie. Dobra, kampić, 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 kampić.
Ale
Pięknie, Tyus. Kampimy, kampimy, spokojnie.
Uwaga, idą Rivet, uwaga.
Dobrze. Klepać ich, wszyscy na nich.
Uwaga, idą.
Gdzie tam?
Jaki frajer.
Spokojnie.
Plecy, plecy.
Tychus, Zezo, cofnąć się do kanałów, cofnąć się do kanałów. Spieprzaj do kanałów. Jezu, spieprzaj.
Dobra, kampisz, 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 ładnie.
Pomóc mu czy nie?
Bazują na ciężkiej kawalerii.
No, mają tutaj... Dobra, czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 nie wychodź, nie wychodź. Ci będę mówił, Bolwark.
Ładuję.
Zezo, ty zostań.
Ale on mi ci... Czekaj, kucnij, kucnij, kucnij.
Nie, bo strzela.
Ten frajer ładuje.
Nie tutaj, nie tu, nie tu, nie tu.
Dobra.
Od rynku.
Ja się sam i tak 3 minuty nie utrzymam.
Strzelaj. Dobra, dobra, dobra. I stój, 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 stój.
Iść mu pomóc?
Nie.
Jest dwóch na dwóch może.
Czy może iść mu pomóc?
Dobra, idź do Bolwarka, ale... Wracaj do Bolwarka.
Kopnij.
Kopnij go.
Przenika, cheater.
Pięknie, pięknie, pięknie. Idź do Bolwarka, idź do Bolwarka teraz.
Ostatni jest na schodach.
Idź mu na plecy, idź mu na plecy.
Nie, Bolwark nie wychodź.
Przeładuj, przeładuj Bolwark.
Zezo, jak będziesz na schodach, to... Jak będziesz na schodach, to Bolwark wychodzi.
Przeładuj pistolet.
Nie, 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 nie wychodź, po prostu przeładuj pistolet i stój. Nie!
Dobra, bij go.
Dobra, teraz. Nie, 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 spokojnie. Zostań, zostań. Zaraz mu Zezo wyjdzie na plecy.
Jaki glitcher?
Kurde.
Nie kłóćcie się sobie.
Blokuj.
Zezo, idź mu na plecy.
No co to miało być?
Podpowiadają.
Ten Tymus Ahmed jest śmieszny. Dzień dobry, panie Spiderze.
Dobra. Przepraszam.
O co się krzyku?
Moody.
Dobrze.
Specjalnie zjeżdżałem
Raz, raz, raz.
Chyba. Ja jeszcze jestem?
Tychus, dlaczego tam nie siutnąłeś?
Siutnąłem.
To dlaczego?
Raz, raz, raz.
Ej, człowieku, wszystko
Rohatyna krótsza od jakiegoś gówna, którym można blokować. O co chodzi? Wytłumacz mi ktoś tą grę. Czekać.
Nie.
Wracaj
na remis. Czekaj, Moody.
Na remis, na remis.
Spieprzaj, na remis, na remis, na remis. Zezo, spieprzaj.
Po nim. Nie,
no, nie ma szans.
Szarża kanała.
Nie, zamknąć się. Ja tutaj ten.
O, dzień dobry, panie Mudinie, jak tam samopoczucie?
Czy ja nie mówiłem? Dobra.
Uwaga,
Uwaga, wyjeżdżają wam.
I jeden od ich spawna jedzie jeszcze.
Która to jest runda?
Podchodzi piechota na środek i rżnąć tych.
Ja pieprzę, szpajda, uciekaj.
Co tam przewracaj,
Zdechłem, strzelił mnie ten łucznik marny.
Dobry.
Zostawcie mi konia, zostawcie mi konia tego.
Strzelaj,
Tak, to trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go.
Zabij tego łucznika konnego, bo to pizda jest.
Jak pieprzniemy im kloca na mordę, to się nie pozbierają i dostaną po ryju.
No drugi raz!
Podciągajcie kawalerię
Analna przygoda.
No dostał 3 razy.
Jaki marny koń!
O co chodzi?
Ty pizdo!
Oprócz... Pięknie. Oprócz Rizeta, który idzie na wieżyczkę. Wieżyczkę zawsze trzeba pilnować. Ja nie żyję. Pięknie.
No i co, Sadam, mówiłem? Wszyscy mówiliśmy.
Ale to nie było... No wiem.
Wszystko na mordę i się nie
Przewróć go, przewróć.
Stacja jest...
Środkowy domek. Strzelajcie do nich, spokojnie.
Dobrze.
Kawaleria od boków jeździć. Jeździć od boków, tylko starać się najpierw zdjąć. Pięknie, Bolwark. Starać się zdjąć.
Ja będę
Wchodzą już na daszki, wchodzą na daszki.
Dawaj go, Bolwark.
No już dawno są.
Pole w mordę dostał.
Ja będę im konie zabijał.
Bijcie ich tam, ciśnijcie ich tam.
Odsuńcie się, odsuńcie się od niego.
Dobry.
Wygramy to! Wygramy to!
I
To dam odrobinę wiary swoich ludzi.
Kampa na miejscu nie jest w naszym stylu.
Pięknie, pięknie, cisnąć ich.
Tak to się robi,
Trzeba ich na manual, bo oni nie mają w ogóle
Bez strat prawie.
Cały czas to samo. Lol.
No, była
Uważajcie, szybko, bo oni już są na domku, oni już są na domku. Już są na domku. Wszyscy na domek, na domek.
Pudin, ty idź na ten drugi, ja będę tutaj sam na ten wchodził. Niech powystrzelaj.
Już są na domku.
No za mało nas tym razem weszło na domek.
Boże święty! Gdzie jest cały team? Dobrze. Dobrze.
Kurwa, pingi ma.
Widzę, że nie wycofuj się tak.
Pingi ma.
No wiem, ale zaspali.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Gdzie jesteś, Zazo?
Właśnie, kurwa, pierdolony ping, zajebie tego dostawcy.
Ej, Zazo, no.
Pierdolony ping, zajebie tego dostawcy.
Ej, Zazo, no.
Pierdolony ping, zajebie tego dostawcy.
Jest 4-4, uciekaj.
Wsadź koniowi palec w dupę.
Strzelaj.
Przyspieszy.
Walim
Tak
Dobry pomysł, Bolwark, niech skoczy.
A trafił.
No i Bolwark co zrobiłeś?
Tam na domki.
No co to było? Miał strzelić! A byłyby dwa fragi.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Inżynier jest jakiś zwalony u Turasów dla idiotów.
W ogóle Misfire'y dzisiaj są często.
Nie wierzę.
Stefan Batory
Ładuj, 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 Zazo. Znaczy ten, Flacktub.
Się zerwała w takim momencie! Pieprzony
To spieprzajcie, kawaleria, spokojnie. Blokujcie kawalerzystów, blokujcie kawalerzystów.
Nie mam broni.
No, fuck, pomóż mu.
Nie mam broni!
Pomóż.
No to garłaczem go pobij.
Dobra, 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 dobra. Spokojnie, kamcie tam, kamcie tam.
Jechał z drugiej strony, na ciebie.
Dobra, idź, Flacktub, idź na niego, Flacktub, idź, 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 idź.
Kule na bana są włączone.
Flag.
Kurwa.
Usunę tą grę, w ogóle usuwamy ChW, bo to jest z dupy jakieś.
Chodzicie do nich i idziecie wszyscy, wszyscy na manuala.
Jezus Maria.
Co ty zrobiłeś?
Widzę, co ty zrobiłeś?
Przejedź go, przejedź go, po prostu po nim przejedź.
Lol, jak chamsko.
Wszyscy na lewo, na lewo.
To rozwalicie. No i
Nie, nie zaskakujecie.
Jaki frajer.
Bija.
Idziecie, Flacktub właś, a ty ryzy za nim.
Uważajcie na kopniaki.
Słyszę, wchodzę?
Dobrze.
7-7. Gramy te trzy ostatnie.
Brawo, hopy, brawo.
Flacktub, uważaj, ta obsrana ciota jest pod tym gankiem. Urżnij mu dupsko. Dobrze, dwóch ich jest. Flacktub! Flacktub!
Dawaj, strzelaj do niego.
Chodź Sezon na dach.
Kurwa.
Jezus Maria, prawie ci postrzeliłem, Flacktub.
Dobre.
Uważaj.
Chodź mi tu ktoś
Uciekamy, Krzyk, uciekamy, bo jeszcze drudzy idą.
Uważaj z tyłu! Dobra, z tyłu.
Reset.
Co to było? Się odbiło od niego.
Dobra.
Nie dotykaj mnie, papieże.
Jaka rzeź. Wygraliśmy!
Boże, jaki rape.
Jest. Rżnąć go, rżnąć go.
Jak się cieszyli.
Zostaw mojego kolegę.
Wygrana?
Zwycięstwo.
9-7.
Uff.
Boże, jaki rape.
Ile?
Pisać wszyscy GG, 9-7 dla nas. Wow.
Brawo.
Tak.
9.
10-7?
Klap, klap.
Może być.
10-7 może być.
Ile? 10?
10-7. Sada, nie bądź takim małym.
Nie, będziemy ten. Dobra. Dzięki wielkie za grę, świetna robota. Nie, w nagrodę, kurde, nie wiem co.
Można załatwić dresy do
Sada.
Dobra.
W nagrodę bitwa.
Czyli, dobra.